Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj proponuję zapiekaną pierś kurzęcą. A składniki, jakich użyjemy, to pieczarki, kasza bulgur, filet z kurczaka, pomidor, cebula czerwona, przecier pomidorowy, mozzarella, bazylia, oczywiście olej, masło, sól, pieprz do smaku. Słuchajcie, na początku tak, musicie ugotować kaszę według instrukcji, tak jak jest na opakowaniu. Do tego dodajemy nasz przecier pomidorowy. Pomidora albo blanszujemy w gorącej wodzie, albo za pomocą palnika pozbywamy się skórki. Następnie przekrajamy go w tą stronę i w kosteczkę. Ja na to mówię, że podkład już jest yy, gotowy. Czyli kaszę, którą wyłożymy tak naprawdę cały spód. Mieszamy całość. Przekładamy sobie tutaj do naszej miseczki, w której będziemy zapiekać. Filet posypujemy oregano. Z drugiej strony również. O, wystarczy. Dobra, olej już jest gorący i przesmażamy z każdej strony, słuchajcie, na złoty kolor. Ok. Co jeszcze potrzebujemy? Cebula. I kroimy ją ciach, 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 ciach. Cebula jest pokrojona, przekładamy ją z jednej strony i bierzemy się za pieczarki. Tak naprawdę kurczak nie musi być do końca upieczony, bo będziemy go jeszcze zapiekać z serem mozzarella. Skoro czekamy, to ja w międzyczasie jeszcze sobie może porwę mozzarella lub pokroję. Pokroję. Teraz masełko. I do tego wrzucamy naszą cebulę pokrojoną w pióra. Przesmażamy około dwóch minut i następnie dodajemy pieczarki. Dodajemy pieczarki. Pierś z kurczaka, czyli jest samo oregano, ale pamiętajcie, nie spalone, sól, pieprz.
Fileta przekładamy na naszą kaszę bulgur, wymieszaną z przecierem, z pomidorami. I na to wszystko położymy nasze pieczarki prażone z cebulą. Delikatnie przekładamy część z cebuli z pieczarkami na całe danie. I dajemy mozzarellę tak, aby nam się wszystko idealnie zapiekło. Słuchajcie, piekarnik ustawiamy na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy maksymalnie piętnaście osiemnaście minut. Moi drodzy, piętnaście minut minęło, czyli sto osiemdziesiąt stopni i zobaczcie, jak wygląda nasza zapiekanka. Wow! Przepięknie. Do tego parę listków bazylii i naprawdę mamy pięknie skomponowane danie i naprawdę nie trzeba dużo czasu. Jeżeli jesteście ciekawi innych przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku. Naprawdę możecie się inspirować i poznawać inne smaki. Także do zobaczenia. Cześć.